Cześć moi drodzy, witam w niedzielę. Miała być plaża, ale wyszedł las, tak jak widzicie. Jestem z kolegą, tutaj Adam.
Siema.
Przyjechaliśmy obadać taki lasek. Zobaczymy, może coś wyjdzie, a jak nie wyjdzie, to, to też będzie dobrze. Także co? Mam nadzieję, że widzimy się przy pierwszym ciekawym dołku. No i mamy pierwszy fant z lasu. Wyszedł tak zwany dener myśliwego. Tu będzie pewnie tego pełno. Nie wiem, jaki to jest kaliber. Nic na tym nie widać dokładnie. No ale już troszeczkę lat przeleżało. Także na razie pierwszy strzał. Lepszy. Miałem wcześniej kawałek folii aluminiowej. Jest tu pełno śmieci. Lasek w miarę czysty, fajnie wygląda, także można spokojnie przemiatać cewką. Tam kolega dziś Adam chodzi. No i co? Idziemy dalej. Mam nadzieję, że będzie jeszcze ciekawszy dołek. No i jakieś w końcu okrągłości. Do następnego. No i jesteśmy przy kolejnym dołku. Wyszło tak. Od chyba bodajże od żarówki. Od żarówki albo jakaś nakrętka. Nie no, od żarówki to nie mogłoby być. Nie wiem, kto ma jakieś pomysły, to piszcie. Chętnie się dowiem. Pełno śmieci, puszek, folii aluminiowych, kapsli. No ale co, trzeba kopać, żeby się dokopać do tych fantów ciekawych. Także do kolejnego dołeczka.
Sorki, że przerywam, ale chciałem takie ogłosić małe ogłoszenie parafialne, które odbędzie się niebawem. Chciałem zaprosić Was na konkurs trzystu subskrypcji, których już mało mi brakuje, zostało mi tylko jedenaście. Także Was zapraszam serdecznie do udziału. A co trzeba zrobić w tym udziale i zaraz Wam powiem, jakie nagrody będą. Co pierwsze trzeba zrobić? Trzeba być subskrybentem mojego kanału. No i pod moim przedostatnim filmem Fanty w pola, z pola kukurydzy wpisać Pablo. Wystarczy tylko Pablo, nie Treasure Hunter, tylko Pablo. A nagrody są trzy nagrody do wygrania, trzy zestawy nagród. Pierwsza nagroda główna, to zaraz zobaczycie na zdjęciu. Nagroda numer dwa, też zaraz się ukaże. No i nagroda numer trzy. Do każdego zestawu będą dodane naklejki, magnesy z mojego kanału, tak samo z Marcina, Marcin, który się dorzucił. Zapraszam na jego kanał Dream Hunter. Jemu też już zostało chyba niecałe dwadzieścia. Też odbędzie się konkurs na dwieście subskrypcji. Także zapraszam serdecznie. No i kolejny dołek i kolejna ciekawostka. Coś podobne do tamtego, tylko oblane tak jakby bardziej plastikiem. To jest to samo na bank. Tylko tamto jest bez, bez takiego plastiku, a to jeszcze taki pozostał plastik. Nie mam pojęcia, co to jest. Chętnie się dowiem od mądrych głów. Ładny lasek czysty, tylko że fantów nie ma. No ale przynajmniej się pochodzi. Widzimy się przy kolejnym dołku. Hej. Zobaczcie, moi drodzy, co to może być. Taki kawał betonu w lesie. Tu ma z tyłu ucho na linę.
Z takimi wypustkami nie mam pojęcia, czemu to tutaj się znajduje. A zobaczcie, ile śmieci. Czy tu jest normalnie sygnał na sygnale. Trzeba będzie tu przyjechać i troszeczkę wyzbierać. A co do moich fantów, <laughs> to wykopałem takie trzy rzeczy. Zobaczcie, klucz od sejfu, kawałek lufy od pistoletu, a to, to chyba pewnie będzie jakaś łyżka od wikingów. Strasznie duża i bardzo stara. <laughs> Pełno śmieci jest normalnie, że głowa mała. Ale lasek jest fajny. Tutaj najgorzej, bo tutaj zaraz znajduje się droga niedaleko. To pełno śmieci, a tam w dole. A tam w dole znowuż pustka. Tylko grzyby, ale i to niejadalne. Jednego znalazłem pod grzybka chyba, jak się nie mylę. I tylko tyle, a zobaczcie, co tutaj nawet części od samochodu. Jak tak ludzie mogą robić? Ja tego nie rozumiem. Żeby od samochodu części wyrzucać, to jest masakra. Oj, dobra, szkoda słów na to. Widzimy się przy kolejnym, mam na pewno nadzieję, że jakimś ciekawym dołku. Hej. Powiem wam szczerze, że to będzie chyba bardziej nagranie z wycieczki takiej. <laughs> Pokażę wam mniej więcej ten lasek. Zobaczcie, jaki fajnie płynie tutaj rowek. Ale woda nieźle go wyżłobiła. Z góry na dół. No, ale powiem szczerze, że ciężko znaleźć. Ciężko znaleźć same śmieci. Monetkę, żeby znaleźć, to naprawdę graniczy z cudem. Już przeszliśmy tu kawałek. Adam został tam gdzieś z tyłu. Nie wiem, co on tam wykopał. Później na podsumowaniu zobaczymy. A ja kręcę się tutaj i wchodzę na dół. Bardziej schodzę. Czym bardziej schodzę na dół, tym w ogóle prawie sygnałów nie ma. Także co? Nie poddajemy się i lecimy dalej. No i moi drodzy, pogoda się popsuła, deszcz zaczął padać. Ja już tutaj wróciłem na początek, skąd zaczynaliśmy. Czekam tutaj na kolegę Adama i coś wam jeszcze pokażę. Zobaczcie, spójrzcie, ile opon leży.
Różnego kalibru, różnego rodzaju. Jakby ktoś potrzebował oponę nawet w dobrym stanie, to piszcie w komentarzach. No! Powiem wam gdzie możecie przyjechać i wziąć. <laughs> Oczywiście żart. Ludzie kochane, jak tak można? Opony, żeby wyrzucać do lasu. Zobaczcie, tam, tam, tam. Tutaj ile? Tutaj. Tam jeszcze jakaś kamizelka, worki ze śmieciami. Blisko drogi, łatwo podjechać, wyrzucić. Szkoda słów. A przejdź, przejdziemy do tych moich ciekawych <laughs> znalezisk. Od razu zrobię podsumowanie na miejscu. Nic ciekawego nie wyszło. Same śmieci. Żadnej monetki, żadnego guziczka. Trudno, ale wypadzik chociaż zaliczony. O, tam kolega Adam poszedł. Zaraz go doganię i zobaczymy u niego, co tam wyskoczyło. I u niego na krótkim podsumowaniu się widzimy. Hej. No i jesteśmy u kolegi, fanty są. <laughs> Tutaj kawałek jakiegoś elementu metalowego. To bodajże może być jakiś przycinak albo jakiś punktak. No i tu do kolorek. Jeden wyszedł denar myśliwego, tak jak u mnie. <laughs> Zawleczka, kapsel, ale to jeszcze nie wszystko. Zobaczcie tutaj. Jest jakaś błyskotka. Spinka do włosów. Nie, no to masz, masz fanta jednego. Brawo.
Jest, jest złoto, <laughs> srebro z diamentami.
Jest srebro, jest srebro, jest srebro. <laughs> Także no, dla niemu, dla niego wypad się udał, dla mnie.
Pierwszy diament.
No ale niestety pochodziliśmy, chociaż fajnie czas spędzony. Super. Jeszcze raz gratuluję i mam nadzieję, że do następnego.
I do następnego.
Trzymajcie się, hej.